Każdy lider znajduje się pod nieustanną obserwacją. Ludzie z jej otoczenia przyglądają się temu, co komunikuje swoją werbalną i niewerbalną aktywności. Jedni poszukują potwierdzenia, że mają porządnego, profesjonalnego szefa. Inni szukają rys na jego wizerunku, co mogą potem wykorzystać do swoich zazwyczaj niecnych celów. Choćby z tych powodów przywództwo to odpowiedzialna i wymagająca rola. Żeby zadbać o swoją organizację oraz własny interes, warto, żebyś ustanowił dla siebie i pracował w oparciu o wyższe standardy niż te, których się zwyczajowo od ciebie oczekuje. I nie chodzi tu o twój wizerunek, jest coś znacznie ważniejszego. Posłuchaj. Kiedy sam robisz więcej niż inni, nikt nie zarzuci ci niesprawiedliwego traktowania, kiedy będziesz wymagał wytężonej pracy od zespołu. Kiedy sam podążasz konsekwentnie za wartościami organizacji, nikomu nie przyjdzie do głowy, żeby pójść na skróty i samemu je naruszyć. Jeśli to zrobi, zna konsekwencje. Kiedy sam jesteś zdyscyplinowany i skoncentrowany na priorytetach, inni przejmą tę postawę. Lista korzyści z zastosowania wysokich standardów jest bardzo długa, a znajdują się na niej także profity osobiste. Pomyśl tylko, kiedy opierasz swoją aktywność na wysokich standardach, to żeby im sprostać, siłą rzeczy musisz się rozwijać jako lider, ale też jako człowiek, a dzięki temu w pełni wykorzystujesz swój potencjał. Wysokie standardy? Wszyscy na tym korzystają.